Znowu ta praca.
Ona jest głupia, no. Ja nienawidzę pracy.
Ja też nie, a szczególnie tej. A zresztą Natalia też odsprzedała swoje auto i wiesz,
Nie mam, musimy końmi pojechać.
żeby trochę zarobić.
No.
No jeszcze resztę pieniędzy wydaliśmy na urodziny Eli.
Akurat musiała mieć wtedy urodziny, no.
No. Ale teraz kaszel mi baba.
I jeszcze ona nie musi pracować.
<coughs> O, w sumie ja też nie powinnam.
A ja powinnam.
No, więc sobie co, ja nie jadę.
Nie, nie, nie.
Czemu?
Blisko, co ja sama mam pracować?
Tak.
Co się kładziesz? Nie możesz tak robić.
O, dobra, jadę.
Ela jest za mała, pracujesz ty też. Na koniu oczywiście, no.
Dobra, to trzeba osiodłać konia. To idę.
No ja też idę.
No sprzęt. Ej, stajenna, masz się obudź.
Ja tu jestem, no ja jestem, no ja tu mam lonżę.
Dobra, na jakim koniu? No, na kucyku sobie pojadę. Cześć, kucyki.
Jejku, co się stało z stajnią? A no tak, ma remodel.
A czemu to jest fafik?
Nie wiem, bo tam pewnie go pan pewnie przylazł.
Okej. Okay. Mniejsza z tym. Dobra, wezmę kuca. Weź kuca.
Okej, może to. Ja sobie pojadę na kim?
Ja na Pixie. Chodź, Pixie.
To ja na... Może na...
Tak, założę ci ogłowie. O Jezu, nie przewalaj się, Pixie.
To ja nie wiem na kim. Może na...
Może pojedź na Portosie?
No... To był ten, bo nie pamiętam.
Nie, Portos.
A ten, bo Jezu, to jest to samo imię.
Tak.
To ten jest jaki?
Ech. Pancho.
Ojejku, ja mi tak mylę.
Ech. Nie umiem założyć tego ogłowia, Jezu. O, założyłem, okej. Wolę siodło. Znaczy, wolę ogłowie zakładać, ale siodło też nie lubię. Po osiodłaniu koni. To znaczy kuców. Trochę za duże to siodło na kucyki ma. Nie, twoje bardziej, moje jest spoko.
No moje za duże, ale to moje siodło ulubione, no.
Dobra, to jedziemy. Piotr, tu tam się wylegujesz.
Jam, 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 yummy, yummy dżem!
Tak.
Ja jem yummy, yummy dżem!
To idź jedz. Dobra, idę. Natalia! Jest.
Wypadł z baru!
Dobra. Dobra, tutaj może wsiądę.
Chodź.
Uff.
Portos! Chyba nie pomyliłam się. Jak ci pomylę komiku, to przepraszam, ale po prostu macie imiona prawie takie same.
Dobrze, Portos.
O, jest.
Czy masz uszko tak malutkie? Dobra, nie wiem. Wsiadłaś już?
Tak.
Okej, to jedziemy.
Po dojechaniu do stajni. Info! Zapomnieliśmy na początku odcinka. Jak to my? Dobra, tutaj jest taki pan Piotr, który teraz będzie odgrywał rolę pana Michała, właściciela tej stajni. I tutaj Ela i Laura jako uczennice będą.
Jako uczennicę.
A to będzie może Amelia, a to Ewa.
Nie wiem. No, Ewa.
No.
Nie, to musi być Maryla!
<laughs> Maryla, dobrze, Maryla.
Ej, w ogóle ładne imię to jest.
Maryla niech będzie. Niech będzie Maryla, no to przepraszamy za to, ale jak mówiliśmy już na innych chyba odcinkach, no to <laughs> nie mamy innych ludzików.
Maryla, no dobrze.
Znaczy nie mamy więcej ludzików. Dobra, wreszcie dojechaliśmy.
O, przeszkoda! Jezu, jaka kłoda wielka tam była.
Jeszcze trochę... O dobra, o jesteśmy, prawie spadłam. Nawet z kucyka prawie spadłam już. Jak tam u ciebie widok?
Jest bardzo betonowy.
Okej, no to zsiadamy.
Nienawidzę, nie ma, no. Mam.
Uff.
A, stoję se tu.
O Jezu, nie przewala się Pixie, no.
Dzień dobry, już jesteście?
Chyba. O, sobie już.
No. Witam was w moich skromnych progach. Byliśmy tu już 3 razy. Jejku, jak ten czas szybko leci. Już pan nie filozofuj.
Dobra, i teraz od konia koniec.
Ja też. Dobrze, przyjdźcie. Za 10 minut macie trening.
My mamy trening?
No, ale chyba chodziło o to, że no mamy trenować, no.
Mamy trenować? Czy te dzieci?
Pewnie my, pewnie te dzieci, no.
Ale pan nie mówi, że my no. Dobra, idę tam do kucyków je zostawić. Chodziło mi o jednego kucyka. Mają jednego.
Ojejku, jak mam mało kucyków, jak tak można? Boże, myślę,
Po rozsiodłaniu koni. Okej, odprowadzone ładnie.
przynajmniej nie będzie problem z pomyleniem.
No.
Może lepiej ja zostawię moje siodło, żeby nie używali go gdzieś w szafce.
O, ja tutaj zostawiam. Ja to jest.
Dobra, ja też. I wezmę sobie jakieś siodło bez stadniny, może te? Nie życiutko.
Dobra. To ja sobie jeszcze patrzę ten tylko kucyka. Gdzie my jesteśmy? Cały czas.
Witam was w Zatoce Kucyków. Jestem tylko ja w sumie tu zawsze.
A chyba kucyka, nie?
No, kucyka, <laughs> Zatoka Kucyka.
Gdzie my jesteśmy? W ogóle?
W stajni... Jak to stajni się...
Jest jaka stajnia?
Ja na to mówię betonowa skała.
Okej.
Ale tak naprawdę, jak to się nazywało?
Odezwij się, Portos.
Przepraszam, nie wiem co mówić.
No pytałam się ciebie, jak śmiałam pytać się pytania, a ty nie odpowiadasz.
No. A to się do mnie mówisz?
Tak! Pytam się, gdzie jesteśmy, wiesz?
A ja nie wiem, no i przyjechałam tutaj z tobą, no.
A, no myślałam, że może wiesz, no.
No nie, nigdy na oczy nie widziałam. Zawsze tu dużo konie pojawiają.
No, ja jestem Pixie.
A ja jestem
A ty?
Bagietka.
<laughs> Śmieszne imię.
Gorzej jest, jak mnie na nie bułka. Mi się myli.
No, o wiele gorzej. Chyba nasi ludzie zaraz mają trening.
No, albo nie, słuchajcie tego, tydzień temu na gali jakiejś tam mnie zabrali. I tam prezydent powiedział, oto bułka!
<laughs> Śmieszne.
Jezu, no. O nie, współczuję ci.
No dobra. Tutaj, nie sobie zjeść.
Ja tam zjadłem już wszystko.
Ale tak sobie pójdę. No dobra, kucyki poszły sobie. Pognały się chyba.
Czekaj, gdzie te siodło ja zostawiłam?
Ojej. Ojeju, tam.
O, tu! No.
A ja właśnie wezmę kryształu stajemy.
Tylko nie wiesz mojego!
A, to twoje?
Tak!
A, dobra.
Nie poznajesz już?
Nie.
Chodź.
Dzisiaj mamy tak dużo tych siodeł, że nie poznaję.
No, chodź, nie wiem,
Ale gdzie jest jakaś ląża może? Może nam dali jakąś lążę, czy nie? No, oczywiście nie.
nienawidzę tej pracy.
No dobra. O, tu jest jakaś ląża. A, tam ląża, nie. O, mam lążę.
Jezu, ja mam chyba jedną dobrą rzecz, mam nowego ucznia.
Leżała sobie tam ląża.
Nie wiem, czy to będzie jakiś awansowany.
O, akurat pasuje mi do ląży.
Dobra.
Do głowy. Ale co, zaawansowany? Przecież my prowadzimy na ląży.
Nawet nie wiem, podobno jakiegoś nowy raz przyjdzie. Mam nadzieję, że będzie jakiś zaawansowany.
Ale my przecież prowadzimy lekcję na ląży.
Nie wiem, ale dzisiaj podobno moja uczennica nie przyjdzie i coś się tam wpisał, jakiś gość, jakiś typek. Nie wiem kto, jakaś typiara, typek, nawet nie wiem.
Okej. No dobra, zostawię to siodło i... A nie, muszę dać lążę.
Ale na tej głupiej klaczy muszę, no. To ciągle przewala.
<laughs> To chyba lubię starać. No dobra, jakiego konia wziąć dla nich?
No. Jakoś za bardzo. Nie wiem, jakiegoś wolnego. Pewno, żeby nie wrzeszczały w zastępie za dużo, za szybko.
Dobra, tutaj są już te konie. Może w sumie ładne są. Tego wezmę. Chodź. Okej, mam tego konika. Ale to tutaj leży.
O nie! Kupują wodę z tej samej firmy, co miała Natalia. Znowu się porwały.
<laughs>
Już piąty raz. Gdzie się pracuję?
Dobrze, że ja mam inne ogłowie.
No, ja muszę mieć. Dobra, muszę to znowu naprawić.
Dobra, no to ja idę do tego siodłogłowia.
Ja.
Okej.
Po osiodłaniu konia. Pięknie osiodłany. Teraz możecie jechać na tego dzieciaka.
Ojejku, dobra, jestem. Nie wiem, dlaczego na nim siedzę.
Czemu ty na nie siedzisz?
Nie wiem.
To złe z niego.
Rozstępuję go może.
Zaraz przyjdą.
Dobra, nikt nie widzi.
Dzień dobry. O, dzień dobry. Ja przyszłam na jazdę na tym koniku? Tak, na tym. Ja jestem twoją trenerką, jeszcze nigdy nie ze mną nie byłaś. No bo ja pierwszy raz na koniu siedzę, będę się jechała. O dobra, no to pomogę ci wsiąść. Patrz, tutaj sobie już trzymy.
Ale ładny ten konik.
No. O Jezu, to jest Da Vinci. No to proszę, bierzesz trzymy nogę.
A czemu nie Pimpek?
A! No bo Pimpek to jest takie imię dla psa, nie dla konia.
A moja ciocia ma konika i go...
No to twoja ciocia może tak chciała nazwać, ale ja takiego imienia nie lubię. Ale to nie jest mój koń, tylko to jest koń stajni. Wystarczy taka odpowiedź?
Nie.
A jaką jeszcze mam ci dać odpowiedź? A ciocia lubi mnie Pimpek, może sama by tak się nazwała.
No? Jej pies nazywa się Pimpek, kot się nazywa Pimpkowa, papuga się nazywa Pimpu, Pinto, Pinczu. W ogóle wszystko na Pimpek.
Dobra, weź bądź normalne dziecko.
Nie mogę.
Chodź, idziemy w teren na oprowadzankę. Nie, nie idziemy w teren na oprowadzankę, bo jesteś pierwszy raz na koniu.
Tak, co to teren? Jak się jeździ w terenie?
Normalnie, tak jak normalnie.
A jak się jeździ normalnie?
No to nauczysz się.
Wow! Jaka pani jest mądra!
No, mądra jestem. No właśnie, dlatego się mnie słuchaj. Dziecko, <laughs> możesz mi się...
A mamusia mówi, że mądra osoba to jest taka, która ma okulary. To pani nie może, to pani nie jest jednak mądra, bo nie ma pani okularów.
Ale jak jestem mądra, nie znaczy, że ja mam mieć okulary.
Chyba że ma pani soczewki.
Mam soczewki, tak.
Wow! Ile kosztowały?
Stówę.
Oj, przepraszam pani, ja mam tylko jeden problem. Bo ja zdjęłam okulary.
Jak?
Bo ja mam okulary. I prawie nic nie widzę.
No i dobrze, że zdjęłaś. No to załóż sobie soczewki moje, proszę.
Wow! Noszone?
Tak.
Jejku, mam nadzieję, że pani nie smarkała.
<laughs> Jak mam szkło smarkać? Dobra, jedziemy stępem.
Normalnie. Wow, jakie szybko!
Zaraz usłyszysz galopem, zobacz jak to szybko.
O, wolę pierwsze coś.
Czyli stęp.
Tak.
Dobra, już konkursem.
Ty masz już tą oprowadzankę? A, szybciutko.
Mogę ci później pokazać, jak ja jeżdżę.
Okej.
Myślałam, że powiesz, że nie.
Jezu, ile jeszcze można czekać? Już pół godziny się spóźnia. Jestem. Ile można? Ile można już tak? Jezu, Kali, nie przewalaj się, no! Ugh, głupi koń.
A czemu pani tak nazywa konia głupi?
No bo się ciągle przewala. I jestem zdenerwowana.
Nie jest wtedy głupi. A ja jestem tak drugi raz na koniku będę siedzieć.
Ojejku.
Ja.
Przynajmniej nie. Umiesz wsiąść?
Nie.
Ojejku.
Jak się wsiada?
Pomogę ci.
Bo leżę teraz, nie umiem wsiąść.
Jezu, nie przewalaj się!
Jak wsiada się?
Daj mi, dobra, posadzę cię, no.
Jak się wsiada, no?
Noga w strzemie.
A!
Noga w strzemie.
Dobra, wsadzaj mnie. Daj mi wodę, a ja sobie ruszę. Już raz siedziałam na koniu. Jedź.
Przynajmniej ruszać umie.
A! Ratunku! Ratunku!
No
Ratunku! A!
już się posiedziałaś?
Wody się porwały.
Jejku, ta firma jest koszmarna. Znowu.
Ale lepiej mnie weź może na lążę.
Poczekaj sobie. Ląża została zabrana.
No to na prowadzonkę. Jadę.
Oj, dobra, prawda.
Dobra, sama pojadę stępem. Znowu się porwały.
Siadaj z konia i idę po nowe.
<laughs> Okej, już koniec treningu. Mogę ci pokazać, jak ja jeżdżę. Dobra.
Okej.
Dobra, no to siadaj. Umiesz siadać?
Nie.
No to patrz. Wyjmujesz nogę ze strzemienia. Wyjmuj tą girę.
Jak się pani odzywa? Pani Pimpkowa. O nie, bo zgłoszę to mamusi.
To nie moja wina. Spada się z konia czasami.
A moja ciocia to nigdy nie spadła.
No bo może jeździ... Może pojechała na minutę.
Nie, ona najdłużej to siedziała na koniu 2 sekundy. 2 minuty, wie pani.
No właśnie, to nie spadła. No to ja na tym koniu już pojadę.
Jeśli nawet zdążyły wodę porwać! Z tej...
Ja już na tym koniu pojadę, bo mi się nie chce na nim.
Możesz wsiąść? Ten koń wygląda na wściekłego. Możesz wsiąść!
Dobra, to ja wsiadam.
Czy ty nie umiesz wsiadać?
Nie drzyj się tak, Lena.
Jak mnie to... Jak szybko, jak torpeda, jak torpeda! A, jaka jest przeszkoda! Ja też tak chcę!
Oła.
A, spadłaś z konia! Wow! Ja też tak chcę! Zobacz, ja też tak umiem! A!
Uważaj lepiej.
Co to jest?
Co?
Co to? Co to jest napisane? Ilan! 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 Wow! Muszę już jechać.
Dobra, już starczy tego pokazu.
Jedę. Idę, pa!
Nawet nie rozsiodłasz konia.
Muszę pędzić do okulisty.
Dobra. Po rozsiodłaniu konia.
Ten koń naprawdę wygląda na wściekłego. Czy możesz wsiąść?
Nie. Ten koń <laughs> wygląda na wściekłego. Daj mu jakieś tabletki, może to wsiądę.
Zmiataj stąd!
Ej, na konia?
Idź sobie już, koniec treningu!
Nie, ja chcę siąść.
Doprowadzasz mnie do szału.
A, łap mnie! Dobra, idę, pa. Jak tam? Okej, chyba źle.
A jak inaczej?
Niedobrze.
Spokojnie, Lena. Jezu, to tylko jakaś głupia Aniusia. No i jak śmiesz się koniu przewracać? Normalnie.
Jezu, ten koń mnie zgubił. A dzień dobry, jednak się namyśliłam, bo...
Dobra, odchodzę z tych... Wypad! Nie ma treningu! Nie chcę beczy. Ta pani psi dawać mi tabletki. Niech lepiej pomyśli o sobie.
Dobra, Jezu, no. Idź, zabierz się ty płaczące dziecko ode mnie!
Nie.
Aj! Zostaw mnie! Kiknięta baba.
Idź do Leny, masz kupon na jazdę i idź pojeździ. Jej! Mam kupon, mogę pojeździć.
A, pani na mojej warcie.
Proszę.
Kończysz pracę. A to idź do innego, no!
Dobra, idę.
Kończę z tą pracą! Doprowadza mnie ta dziewczyna do nerwów!
Dobrze, dobrze. Ale najpierw chciałam Państwu pokazać wasz prezent za taką ciężką pracę.
Proszę, to jest klacz. Ładna.
No, ładna.
Jeśli je znajdziecie odpowiedniego ogierka, no to może będzie miała słodziutkie źreboki.
No dobrze, dobrze, niech pan już nam nie podpowiada.
No dobrze, no to proszę ją sobie wziąć. O nie, my na koniach przyjechaliśmy, najgorzej.
Po dojechaniu do stajni. O Jezu, jak było trudno, kilka razy się urwała.
No, o nie, jeszcze to coś stanie.
Natalia!
Natalii nie ma. Pojechała.
Okej, to sama odłożę tego konia do boksu. No nie do boksu, dobra, niech będzie tutaj. No jak ją nazwiemy w ogóle?
Nie wiem, wymyśl coś.
Może Dila?
Okej. Może zaprowadź ją pan do Fifka.
Nie, niech tam będzie.
Okej. Jezu, może, Jezu, co tu się stało? Piotr, co się stało? Postanowiła poszukać swojego jakiegoś siodła różowiutkiego i tego nie znalazła. Wziąłem go specjalnie na złom na jej urodziny. Znajdzie, ona przeszukała całą stajnię.